Nie oddychaj! Jeśli cię usłyszą, umrzesz. Marcus Hale zamarł, jak silna ręka szarpnęła go w ciemność szafy. Zapach lawendowego mydła i paniki wypełniającej jego płuca. Ręka należała do Aiszy, jego czarnej gospodyni, o spokojnych oczach, drżącej tylko na krawędziach, przyciskającej palec do jej ust, gdy kroki minęły tuż za drzwiami. Przez wąską szczelinę Marcus patrzył, jak jego świat rozpoławia się. Jego żona, Weronika, śmiała się cicho z jego młodszym bratem Ryanem. Ich głosy kapały intymnością i czymś zimniejszym. Ryan mruknął, że Marcus nadal stoi, a Weronika odpowiedziała z irytacją, że już podwoiła dawkę w jego porannym zielonym soku. W tej chwili każde zawroty głowy, każda fala słabości, którą Marcus zlekceważył, wpadła w ostrość. To nie był stres. To była trucizna podana z uśmiechem przy jego własnym stole. Aisha nie czekała, aż przetworzy zdradę. Wyciągnęła go z tyłu i do jej podniszczonego starego sedana, odmawiając jego instynktowi wezwania policji. Twój kapitan, przyjacielu, syknęła. Jest kupiony. Dzwonienie do niego to podpisywanie twojego wyroku śmierci. Ogołociła Marcusa z czegokolwiek śledzonego, jego telefonu, jego drogiego zegarka i wrzuciła je do pojemnika na złom jak martwy ciężar. Ukryty w małym, nieskazitelnym domu Aiszy, w niebezpiecznej dzielnicy, Marcus płonął gorączką, podczas gdy ona walczyła z podejrzeniami wścibskich sąsiadów i utrzymywała go przy życiu z cichą wytrwałością. I kiedy spiskowcy w końcu osaczyli ich na publicznym wydarzeniu, Marcus wystąpił naprzód. Nie jako miliarder, ale jako przebudzony człowiek, gotowy ujawnić prawdę i chronić jedyną osobę, która naprawdę go uratowała. Marcus leżał na wąskiej kanapie Aiszy, pot moczył kołnierz jego designerskiej koszuli, aż poczuł, jak kostium rozpływa się z jego skóry. Za każdym razem, gdy jego oczy zamykały się drżąco, głosy wracały wyraźniejsze niż gorączka. On nadal oddycha. Niski chichot Ryana. Wtedy upewnię się, że nie będzie go dziś wieczorem. Niecierpliwe westchnienie Weroniki, jakby rozmawiała o zepsutych artykułach spożywczych, a nie o życiu swojego męża. A potem linia, która trzymała Marcusa w przebudzeniu. Podwoiłam dawkę w jego zielonym soku. Zbudował imperium na liczbach, na kontraktach, na ludziach uśmiechających się, podczas gdy czegoś chcieli.
Ale nic w salach zarządu nie przygotowało go na okrucieństwo znajomości, na sposób, w jaki zdrada nosiła twarz jego brata i perfumy jego żony. Zawroty głowy, które odrzucił jako stres, drżące ręce, które przypisał wyczerpaniu. To wszystko było powolnym, celowym odliczaniem. Aisha przyłożyła chłodną szmatkę do jego czoła i mruknęła. Zostań ze mną, Markusie. Nie pozwól im wygrać. Jej głos nie niósł litości. Niósł determinację, jak ktoś, kto dawno temu nauczył się, że przetrwanie nie jest podarowane. Jest wywalczone. Markus próbował mówić, ale jego gardło płonęło. Wszystko, co zdołał, to szorstki szept. Dlaczego? Dlaczego mi pomagasz? Ręka Aiszy nie zadrżała. Bo zobaczyłam prawdę, powiedziała, oczy lśniły w słabym świetle. I ponieważ nikt nie zasługuje na śmierć w swoim własnym domu, podczas gdy potwory nazywają to miłością. Na zewnątrz śmiech sąsiada unosił się przez cienkie ściany. Zwykłe życie niebezpiecznie blisko. Wewnątrz Markus przełknął przerażenie, że jego świat nadal mógł go dosięgnąć. On nie tylko wracał do zdrowia po truciznie, budził się do nowej rzeczywistości. Jedyną osobą stojącą między nim a grobem była kobieta, którą ledwo zauważył, dopóki nie stała się jego powodem do dalszego oddychania. Do trzeciego dnia gorączka zelżała, ale przerażenie zaostrzyło się. Markus usiadł prosto, palce drżące wokół wyszczerbionego kubka wody. I po raz pierwszy nie walczył ze snem. Walczył z pamięcią. Ostatnie kilka tygodni odtwarzało się jak film, którego odmówił oglądać. Losowe mdłości po śniadaniu, nagłe zawroty głowy na spotkaniach, sposób, w jaki jego wzrok się zamazywał, podczas gdy głos Weroniki pozostawał słodki i zatroskany. Za dużo pracujesz, kochanie. Uwierzył jej, ponieważ było to łatwiejsze niż przyznanie się do niemożliwego. Teraz każdy symptom ustawił się z okrutną precyzją. Nie wypalenie, nie stres, powolna, przećwiczona egzekucja. Jego żołądek skręcił się, gdy przypomniał sobie poranną Weronicę, kładącą zielony sok w jego dłoni jak rytuał, całującą jego policzek, jakby go błogosławiła. Ile razy jej dziękował, ile razy uśmiechał się nieświadomy, pił swój własny pogrzeb. Aisha obserwowała go z progu, cicha, ale obecna, jakby jej stałość mogła powstrzymać go przed rozpadem. Pozwoliłem im się zbliżyć. Markus szepnął, głos łamiący się na prawdzie. Zbudowałem swoje życie wokół ludzi, którzy czekali, żeby mnie pochować. Aisha wystąpiła naprzód i położyła dłoń na jego ramieniu. Mocne zakotwiczenie. Nic nie pozwoliłeś, powiedziała.
Zaufałeś, to nie zbrodnia, ale pozostawanie ślepym teraz byłoby. Markus przełknął ciężko, jego oczy płonęły już nie od gorączki, ale od żalu, który smakował jak posmak zdrady. Spojrzał na Aiszę, naprawdę spojrzał i coś w nim przesunęło się od szoku do celu. Więc skończyłem być człowiekiem, który nie widzi, powiedział, stojąc na chwiejnych nogach. Jeśli chcieli mnie słabego, wybrali złe zakończenie. I w ciszy tego małego pokoju Markus zrozumiał, że przetrwanie trucizny było tylko początkiem. Prawdziwa walka to odzyskanie życia od ludzi, którzy próbowali je ukraść z uśmiechem. Markus nie czekał na światło dzienne. W momencie, gdy jego nogi przestały się chwiać, Aisha wcisnęła mu do rąk wyblakłą czapkę bejsbolową i pociągnęła go w stronę drzwi, jakby same ściany miały uszy. Na zewnątrz powietrze smakowało dymem i deszczem, a każdy mijający silnik brzmiał jak zagrożenie. Wsunęli się do jej podniszczonego starego sedana, tego rodzaju z popękanymi winylowymi siedzeniami i upartym zapłonem. Jednakże czuł się bezpieczniej niż jakikolwiek luksusowy samochód, jaki Markus kiedykolwiek posiadał. Gdy Aisha prowadziła, jej kostki pozostały białe na kierownicy, oczy przeskakiwały do lusterka wstecznego, jakby oczekując, że reflektory zakwitną za nimi. Instynkty Markusa krzyczały o porządek, o autorytet, o komfort odznaki. Jego ręka dryfowała do kieszeni. Pusta. Przełknął, a potem sięgnął po zapasowy telefon Aiszy i wybrał jedyny numer, który nadal czuł się jak koło ratunkowe. Kapitanie Reed, odetchnął, gdy linia połączyła głos surowy. To Markus. Potrzebuję Aiszy wyrwała telefon tak szybko, że jego słowa załamały się w jego gardle. Nie, powiedziała, przerywając mu spojrzeniem, które mogło zatrzymać burzę. Nie on. Markus patrzył oszołomiony. Reed jest moim przyjacielem. On nas ochroni. Śmiech Aiszy był krótki, gorzki, więcej bólu niż dźwięku. Twój przyjaciel je z ręki twojego brata, powiedziała. Każde słowo młotem. Dzwonienie do niego to nie pomoc, to zaproszenie, to mówi im dokładnie, gdzie jesteś. Rozmowa zakończyła się ostrym stuknięciem. Cisza napłynęła ciężka i duszna. Markus spojrzał na rozmyte ulice, uświadamiając sobie przerażającą prawdę. Świat, któremu ufał, policyjne połączenia władzy mogły już należeć do Ryana i Weroniki.
I w tej kruchej, migoczącej chwili jedyną osobą, na którą mógł polegać, była Aisha, prowadząc go naprzód z niczym innym jak tylko wytrwałością, strachem i odmową pozwolenia mu umrzeć. W momencie, gdy Aisha przerwała połączenie, Marcus poczuł, jak coś w nim pęka, jak ostatnia nić bezpieczeństwa, której się trzymał, w końcu ustąpiła. Nie rozumiesz, zaprotestował, głos napięty paniką. Reed wyciągnął mnie z tarapatów wcześniej. On jest lojalny. Oczy Aiszy nie złagodniały. Jeśli już, stwardniały z rodzajem wyczerpanej prawdy. Lojalny temu, kto płaci, powiedziała. Twój brat nie tylko cię otruł, Markusie. Kupił też wyjścia. Jej słowa wylądowały jak zimna ręka wokół jego gardła. Markus wpatrywał się w ciemny ekran, nagle wyobrażając sobie drugi koniec linii. Nie pomoc, ale pineska lokalizacji wsuwająca się prosto do kieszeni Ryana. Uświadomienie było upokarzające, jak łatwo jego władza mogła być obrócona przeciwko niemu. Jak szybko świat, który kontrolował, mógł stać się klatką. Daj mi swój zegarek, rozkazała Aisha. Co nie to jest teraz? Zawahał się palcami, dotykając ciężkiego metalu na jego nadgarstku. Symbol bogactwa, pewności spotkania. Aisha nie kłóciła się, po prostu czekała, nie mrugając, a Markus, drżąc, odpiął go, jakby usuwał kajdany. Wzięła to, potem znów wyciągnęła rękę. Telefon. Podał go, a samochód wypełnił się brzydką ciszą poddania. Aisha zawiozła ich na złomowisko, gdzie zardzewiały metal spał w kupach jak martwe giganty. Bez ceremonii otworzyła okno i cisnęła telefon i zegarek w cienie. Zniknęły z głuchym łoskotem. Ostateczne, nieodwracalne. Markus drgnął, żal i ulga skręcały się razem. Po raz pierwszy zrozumiał, że przetrwanie nie polegało na tym, co posiadał. Chodziło o to, co był gotów stracić wystarczająco szybko, by pozostać przy życiu. Łoskot z pojemnika na złom odbijał się echem w klatce piersiowej Markusa długo po zniknięciu zegarka i telefonu. To nie była tylko elektronika i stal. To były ostatnie odciski palców życia, któremu ufał. Aisha kontynuowała jazdę, nie oglądając się za siebie, jakby zbyt długie wpatrywanie się zapraszało los, by podążał. Po prostu się wymazałeś, mruknął Markus, głos pusty. Aisha w końcu wypuściła oddech, który trzymała przez mile.
Nie, poprawiła, oczy wpatrzone w drogę. Wymazałam ich mapę. Jej ton złagodniał tylko ułamek. Ten telefon pinga wierzę. Ten zegarek, można go śledzić. Jeśli Ryan zapłacił kapitanowi Reedowi, to nie muszą zgadywać. Po prostu podążają za kropką, aż się zatrzyma. Pukała w kierownicę, myśląc trzy ruchy naprzód. Teraz kropka zatrzymuje się na złomowisku. Pomyślą, że zostałeś napadnięty, może zabity, może porzucony. Żołądek Markusa się przewrócił. Pomysł jego brata wyobrażającego sobie jego zwłoki wydawał się zarówno obrzydliwy, jak i przerażająco użyteczny. Więc jesteśmy teraz plotką? Wyszeptał. Aisha skinęła głową. Duchem? A duchy nie są tak łatwo ścigane. Skręcili w cichszą ulicę, mijając neony sklepów i twarze, które nigdy nie oglądały się dwa razy. Aisha sięgnęła na tylne siedzenie i rzuciła mu wyblakłą bluzę z kapturem. Zmień, ukryj włosy, trzymaj głowę nisko. Nie wyglądasz, jakbyś tu należał, a to samo może sprawić, że zostaniesz zauważony. Markus włożył bluzę z kapturem, materiał szorstki na jego skórze. W lusterku bocznym ledwo się rozpoznał. Nie miliarder, nie nagłówek, tylko mężczyzna ze strachem w oczach i bez dowodu na to, kim kiedyś był. A jednak gdy Aisha wiozła ich głębiej w cienie miasta, coś nieoczekiwanego podniosło się pod paniką wdzięczności, ostre i bolące. Bo prawda była prosta, Aisha nie wyrzuciła jego życia. Wyrzuciła smycz. Dzielnica Aiszy nie witała obcych. Połykała ich. Latarnie uliczne migotały jak zmęczone oczy, a powietrze niosło mieszany zapach smażonego oleju, mokrego betonu i przeżytej walki. Markus trzymał głowę nisko pod wyblakłą bluzą z kapturem, czując każde spojrzenie jak ostrze, aż Aisha poprowadziła go przez wąską alejkę i do małego domu, który z zewnątrz wyglądał krucho, ale wewnątrz był niemożliwie schludny, jakby ktoś ciężko walczył, aby chaos nie przekroczył progu. Siadaj, powiedziała, zamykając drzwi dwoma ostrymi kliknięciami. W momencie, gdy Markus opuścił się na kanapę, jego ciało go zdradziło. Gorączka wróciła, gorąca i nieustępliwa, zamieniając pokój w rozmaz cieni i dźwięku. Próbował przeprosić, próbował wstać, ale jego kolana ugięły się. Aisha złapała go, zanim uderzył w podłogę, jej siła zaskakująca w swojej cichej pewności. Spokojnie, mruknęła, naciskając go. Jesteś tu bezpieczny. Bezpieczny.
Słowo wydawało się nierealne. W jego rezydencji, otoczony strażnikami i marmurem, pił śmierć z kryształowej szklanki. Tutaj, z łuszczącą się farbą i jednym wiatrakiem grzechoczącym w rogu, w końcu był poza zasięgiem. Aisha poruszała się z celem, gotując wodę, składając zużyty koc, wycierając mu czoło chłodną szmatką, jak mogłaby matka. Kiedy dryfował w delirium, usłyszał jej głos przecinający ciemność. Zostań ze mną, Markusie. Nie dawaj im swojego zakończenia. W pewnym momencie zaczął się trząść, nie tylko z gorączki, ale z wstydu, uświadamiając sobie, jak niewidzialna była w jego starym życiu. Jego wargi drżały, gdy wyszeptał. Dlaczego to robisz? Aisha nie zawahała się. Bo ktoś musi, powiedziała cicho. I ponieważ nikt nie zasługuje, by żyć wystarczająco długo, by powiedzieć prawdę. Tej nocy ściany domu Aiszy wydawały się cieńsze, nie z powodu złej konstrukcji, ale z powodu sposobu, w jaki niebezpieczeństwo naciskało z zewnątrz. Markus w końcu oddychał bez duszenia się gorączką, a jednak każdy mały dźwięk nadal sprawiał, że jego puls skakał. Pies szczekający dwie ulice dalej, motocykl strzelający z rury wydechowej, odległe trzaśnięcie drzwi samochodu. Wtedy to się zaczęło. Powolna trucizna podejrzeń. Z przedniego okna Markus zobaczył panią Korę, sąsiadkę Aiszy, stojącą z ramionami skrzyżowanymi jak punkt kontrolny. Zerkała na podjazd Aiszy raz po raz, oczy zwężały się na nieznanym samochodzie, który nie ruszał się od dni. Następnego ranka zwlekała dłużej, udając, że zamiata swoją werandę, obserwując dom z cierpliwością kogoś, kto zbierał sekrety jak monety. Aisha też zauważyła. Markus widział to w sposobie, w jaki mówiła. Mniej, słuchała więcej i trzymała swoje kroki cicho na skrzypiących deskach podłogowych. Ona nie jest złą kobietą, wyszeptała Aisha, zapinając zasłony, aż nawet smuga światła nie uciekła. Ale ciekawość może być śmiertelna, gdy niewłaściwi ludzie patrzą. Gardło Markusa się zacisnęło. Nienawidził, że jego przetrwanie zamieniało życie Aiszy w ryzyko, o które nigdy nie prosiła. Powinienem iść, powiedział słowa smakujące jak wina. Aisha potrząsnęła głową raz. Winyl jeszcze nie. Nie jesteś wystarczająco silny. A jeśli wyjdziesz na zewnątrz, nie tylko zagrażasz tobie, zagrażasz każdemu, kto cię widzi. Puknięcie rozległo się gdzieś w dół ulicy, może jeszcze nawet nie ich drzwi. Markus mocno drgnął.
Aisha podniosła palec, nakazując ciszę. Jej oczy ostre i ciemne ze strachem, którego nie chciała nazwać. W tej ciszy Marcus zrozumiał, że ukrywanie się nie było bierne. To była wojna prowadzona szeptami, gdzie jedno złe spojrzenie mogło zamienić podejrzenie sąsiada w wyrok śmierci. Pierwszy raz, gdy Marcus wrócił do świata, nie czuł się jak wolność. Czuł się jak wchodzenie w światło reflektorów z tarczą na piersi. Aisha nalegała na to mimo wszystko, naciągając mu kaptur nisko, poprawiając mu kołnierz, szepcząc: oczy w dół, oddychaj, zostań blisko. Publiczne wydarzenie było głośne i błyszczące, muzyka, kamery, perfumy, śmiech. Wszystko, czym Marcus kiedyś rządził, teraz skręciło się w zagrożenie. Poruszał się przez tłum jak obcy nawiedzający jego własne życie. Jego puls opadał z każdym błyskiem aparatu telefonu. Wtedy zobaczył Ryana. Uśmiech Ryana był wypolerowany swobodnie, taki, który pasował na okładki magazynów, dopóki jego spojrzenie nie wylądowało na Aiszy. Zmieniło się natychmiast, zaostrzając się w coś drapieżnego. Przepchnął się przez gości z celem, łapiąc Aiszę w pobliżu korytarza, gdzie hałas rzedł. Więc to ty jesteś problemem! Odchrząkuje, mruknął, łapiąc ją za nadgarstek wystarczająco mocno, by ją skrzywić. Naprawdę myślałaś, że możesz ukraść to, co moje? Aisha próbowała się wyrwać, ale Ryan zacisnął uścisk, pochylając się z syczącą groźbą przeznaczoną tylko dla niej. I w tej sekundzie Marcus poczuł, jak stary strach próbuje go sparaliżować. Strach przed władzą, przed konsekwencjami, przed tym, co dzieje się, gdy rzucasz wyzwanie potworom publicznie. Ale gorączka wypaliła w nim coś czystego. Puść ją. Głos Marcusa przeciął korytarz jak ostrze. Ryan odwrócił się, a kolor spłynął z jego twarzy. Ty, Marcus nie dał mu czasu na odzyskanie. Wystąpił naprzód i wbił pięść w szczękę Ryana. Surowy, niepowtarzalny trzask, który zatrzymał świat na uderzenie serca. Ryan potknął się, uderzył o podłogę, a korytarz wybuchł krzykami, krokami, przestraszonymi westchnieniami. Marcus stał nad nim, trzęsąc się, tym razem nie ze słabości, ale z wściekłości i jasności. Gdy ręka Aiszy znalazła jego rękaw, stabilizując go, podczas gdy prawda zaczęła wychodzić na jaw przed wszystkimi, którzy zostali oszukani. Na uderzenie serca korytarz wstrzymał oddech.
Ryan na podłodze, Marcus stojący nad nim, palce Aiszy ściskające jego rękaw jak kotwica. Wtedy świat eksplodował. Telefony uniosły się. Ktoś krzyknął. Ochroniarz wbiegł za późno, by cofnąć to, co już zostało zobaczone. Ryan chwycił się za szczękę, próbując przekształcić ból w przedstawienie. Zaatakował mnie. Szczeknął, oczy dzikie, skanując w poszukiwaniu sojuszników, aż pierwsze syreny przecięły muzykę jak dzwonek ostrzegawczy. Drzwi otworzyły się z rozmachem, a agenci federalni wdarli się z przyciętymi głosami i twardymi krokami, śledzeni przez reporterów, którzy wyczuli skandal tak, jak rekiny wyczuwają krew. Lampy błyskowe wybuchły, mikrofony pchnięte do przodu. Marcus patrzył, jak tłum rozdziela się jak woda. A potem pojawiła się Weronika. Perfekcyjne włosy, perfekcyjna sukienka, perfekcyjny uśmiech pękający na krawędziach, gdy zobaczyła Markusa żywego. To nieporozumienie, powiedziała szybko, sięgając po jego ramię, jakby czułość mogła przepisać ostatnie kilka dni. Markusie, kochanie, jesteś zdezorientowany. Agent wkroczył między nich i podniósł nakaz aresztowania. Weronika Hale, jesteś aresztowana. Spisek, usiłowanie zabójstwa. Kolor spłynął z jej twarzy tak szybko, że wyglądało, jakby pokój go ukradł. Ryan próbował wstać, wściekłość zastępującą szok. Nie możesz. To jest Ryan Hale. Inny agent warknął, kajdankując go, zanim skończył kłamstwo. Za nimi zarządca posiadłości Marina, ręce trzęsące się, załamała się pod presją i wyrzuciła z siebie. Kazała mi przynieść suplementy. Powiedziała, że to tylko po to, żeby pomóc mu spać. Powiedziała, żebym nie zadawała pytań. Usta Weroniki otworzyły się, ale żaden dźwięk nie wyszedł. Kamery pożerały jej ciszę. Marcus poczuł, jak ręka Aiszy wsuwa się w jego stabilny ruch, podczas gdy imperium oszustwa w końcu runęło na pełnym widoku świata. Cisza opadła falami po tym, jak kajdanki kliknęły najpierw. Oszołomiona cisza niedowierzania, potem niski, niespokojny szmer tłumu, uświadamiającego sobie, że oglądali kłamstwo przez lata. Marcus nie gonił za kamerami. Nie spieszył się, aby wyjaśniać się reporterom nazywającym jego imię, jakby to była marka.
Zwrócił się zamiast tego w stronę jedynej osoby, która nigdy nie potrzebowała jego statusu, aby zobaczyć jego człowieczeństwo. Aisha stała nieco za nim, ramiona wyprostowane, oczy podniesione, ale ostrożne jak ktoś, kto spędził życie, ucząc się, że uwaga może ciąć tak ostro jak nienawiść. Marcus poczuł ciężar wszystkiego, czego wcześniej nie widział. Jak poruszała się przez jego dom jak cień. Jak łatwo ludzie lekceważyli ręce, które sprzątały ich bałagan i ratowały im życie. Wystąpił naprzód, stając przed mikrofonami, migającymi światłami, głodnymi twarzami. Myślałem, że władza może mnie chronić, powiedział, głos drżący raz, potem stabilizując się. Myślałem, że krew oznacza lojalność. Myślałem, że pieniądze mogą kupić bezpieczeństwo. Jego spojrzenie prześliznęło się na Weronicę i Ryana, prowadzonych z dala, ich doskonały świat kruszący się z każdym krokiem. Pomyliłem się. Fali przebiegła przez tłum. Marcus odwrócił się, sięgnął po rękę Aiszy i trzymał ją tam, gdzie wszyscy mogli widzieć. Nie jako spektakl, ale jako prawdę. Ta kobieta zaryzykowała wszystko, gdy mogła odejść. Nie zrobiła tego dla nagrody. Zrobiła to, ponieważ ma coś rzadszego niż bogactwo. Ma honor. Oczy Aiszy zabłysły i na sekundę wyglądała, jakby mogła się cofnąć z przyzwyczajenia. Marcus tylko mocniej ścisnął jej palce. Kiedy to się skończy? Powiedział cicho, bardziej do niej niż do nich. Czy zjesz ze mną kolację? Nie jako mój pracownik, jako moja równa. I w zgliszczach zdrady coś cicho pięknego rozpoczęło nowe życie zbudowane na jednej rzeczy. Marcus prawie umarł bez prawdziwej lojalności. Silniki na zewnątrz mruczały jak odległy grzmot. Szereg super samochodów czekających, aby zabrać Marcusa z powrotem do życia, które prawie go zabiło. Kamery nadal krążyły głodne ostatecznego obrazu. Bogaty człowiek, odkupiony złoczyńca, ukarany, historia starannie owinięta. Ale Marcus nie szedł w stronę aksamitnej liny. Szedł w stronę Aiszy. Chodź ze mną, powiedział nie jako rozkaz, ale jako ofiarę. Aisha zerknęła na migające światła, potem na tłum, który kiedyś ją ignorował jak mebel. Przez chwilę wyglądała na zmęczoną, w sposób, którego pieniądze nigdy nie mogły zrozumieć. Wtedy skinęła głową raz. Wyśliznęli się z błyszczącego chaosu, mijając Ferrari i Porsche, mijając symbole świata zbudowanego na pozorach i wsiedli do starego sedana Aiszy. Farba wyblakła. Siedzenia ostrzegały, silnik kaszlał, jakby przeżył ciężkie życie i odmawiał rezygnacji.
Gdy samochód toczył się naprzód, Marcus poczuł, jak coś rozluźnia się w jego klatce piersiowej. Już nie uciekał. Wybierał. Światła miasta rozmazały się na przedniej szybie, a w tym skromnym samochodzie w końcu zrozumiał, jak czuje się prawdziwe bogactwo. Druga szansa zdobyta prawdą i dana przez kobietę, która nic nie miała do zyskania. Ludzie, którzy kochają cię głośno, nie zawsze są tymi, którzy kochają cię prawdziwie. Czasami najprawdziwsza lojalność pochodzi od osoby, którą ledwo zauważyłeś, dopóki nie jest powodem, dla którego nadal żyjesz. Mierz swoje życie nie tym, co posiadasz, ale tym, kto stoi obok ciebie, gdy wszystko się zawali. Jeśli ta historia cię uderzyła, skomentuj poniżej. Komu byś zaufał, gdy maska spadnie? I nie zapomnij subskrybować, ponieważ następna historia może być tą, która zmieni, jak postrzegasz ludzi wokół.